Ile gram białka można spożyć jednorazowo w posiłku? Słuchajcie, kiedyś panowało takie przekonanie, że tylko trzydzieści, trzydzieści gram maksymalnie można przyjąć białka jednorazowo w pokarmie. Badania pokazały, że jest to nieprawda. No teraz zobaczcie, jak człowiek siedemdziesięciokilo-, siedemdziesięciokilowy no, uzupełni te białko całodniowe łatwiej niż taki człowiek ważący sto czterdzieści kilogramów czystej masy mięśniowej. No to spożywając trzydzieści gram białka naraz, to musiałby tych posiłków jeść chyba z dziesięć albo dwanaście. Więc najbardziej przekonujące jest to, jaka jest twoja waga do tego, ile białka masz spożywać jednorazowo, ile możesz. Więc im cięższy jesteś w sensie masy mięśniowej, im więcej mięśni posiadasz i twoja masa mięśniowa w kilogramach, e, jest większa, tym tego białka więcej możesz naraz przyjąć. No ktoś, kto waży sześćdziesiąt kilogramów, nie przyjmie czterdziestu czy pięćdziesięciu gram białka naraz, no bo pęknąłby po prostu, mówiąc tak kolokwialnie. Ale ktoś, kto waży sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilogramów, no nie nasyci się, nie naje się trzydziestoma gramami białka, więc to twoja waga, e, sprawia, waga w sensie masy mięśniowej, ile gram białka jednorazowo możesz spożyć. To da się też wyczuć, e, komponując sobie posiłki i wyczuwasz, że zjadasz czterdzieści gram, czyli na przykład dwieście gram mięsa i czujesz się syty, pełny, najedzony, a jakbyś zjadł trzysta gram, to już jest niedobrze. Tak samo jak zjesz sto pięćdziesiąt gram i czujesz się lekko niedojedzony i szybciej głodny. Więc to łatwo sprawdzić, ale pamiętajcie, to masa ciała, masa mięśniowa ciała decyduje, ile gram białka naraz możesz przyjąć.